Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
O Jezu, musisz chwilę przestać. Chociaż trzy minuty. Ta, o, zapalcie. Siemaneczko, witam. Co to jest dzisiaj? Wtorek. Wtorek? Tak. E, co wam powiem? No mamy... W oknach mam na raz zrobione. Na razie bez oklejania. Trochę tutaj widzę, że gdzieniegdzie. No to pył taki, no. Pani majstrowa może nie być zadowolona z tego. Po pierwsze, tak, tak. Tutaj w kuchni już też mamy. No na raz jest zrobiony dom. Chłopacy zaczęli sprzątać. Zbierają cały ten syf, no bo jutro, jutro chcą to zacząć właśnie przecierać trochę. No ja tu próbowałem na suficie, ale ten sufit wam powiem jest, albo brakuje jeszcze na tych łączach, bo skakała. Tam gdzie jest nierówno, to zaraz skacze, nie? Także podłączyłem tego Kerchera, co to jest? W D trzy. No bo Tomek mówi, żeby, żeby zassał, yy, zassała ten. Powinna się zassać do ściany, ale no nie zasysa, może za słaby ten odkurzacz raz, a dwa tu ma takie dziurki w tym. Poczekajcie. Papier ma, papier ma dziurki tak, nie? A tu jest tak i teraz widzę, że wyleciało, bo te oryginalne papiery jak były, to nie było nic, nie? No i może też tak nie, nie wciągać. No ale to, to wszystko się idzie nauczyć. Na pewno to nie będzie lekka robota, bo, bo jest tu trzymać, jak ten silnik tu jest na tym. No ale na odpoczywki jakoś, no to już i tak będzie pewnie lżej niż by, niż byśmy mieli to trzeć ręcznie. Uff, także sprzątają, a ja, aha, ja jeszcze kończę tutaj w tym. Kończę tu pod schodami. Trochę Tomek zaczął i, i tu, tu nie było, tu jest na raz, bo tu, tu jak majstry tynkowali, to zapomnieli o tym i tu było tak tylko nawet takie trochę ściągnięte trapezem, o tak strapezowane. I, i, i muszę to poprawić, nie? No poprawić, no, no naciągniemy. Już trochę przyschło, zaraz drugi raz i, No i co? No i jutro wyschnie i ogień znowu. Z piecem, kurde, co wam tu powiedzieć o tym piecu? No, no teraz na przykład trzyma... Nie wiem dlaczego nie widać w tej kamerce, ale tu jest pięćdziesiąt. Nie wiem czy za blisko, no nie widać, bo już ostatnio zauważyłem, że nic nie widać w tej kamerce. Tu jest pięćdziesiąt. Dzisiaj na przykład, pod, jak już trochę dobił, bo tu wietrzymy i szybko temperatura spaduje, bo było, było pół, a już jest trzy i pół. I może jak on wyczuje ta czujka, co jest na dworzu, która jest kurwa przewiercona przez moje okno, to może ona wtedy, może ta czujki lepiej aby nie było. No to on wtedy kituje, bo on tak nie kitował te, przedtem, nie? Tylko że mu tu też zadaną zrobiłem dwadzieścia pięć, nie? Z hydraulikiem jestem umówiony na, na sobotę, ma tu podjechać, popatrzeć ten, co tu mi robił podłogówki. Bo tu, bo tu ten, co robi hydraulik, on też by zrobił, nie wiem dlaczego, jak to wyszło, że, że on mi tego nie robił. No i dzisiaj, dzisiaj też na tym piecu tu wyskoczyło, że ciśnienie jest yy, ponad... Kurde, no nic nie widać, o. Może po ciemku. O, teraz trochę. Wyskoczyło, że ponad trzy bary jest ciśnienie. No i opuściłem trochę tą tutaj na, na zaworach wody. Nie wiem, czy jeszcze powietrze nie poszło, nie? No także to może też być co, może dlatego ten piec się tak co trochę wyłą- wyłączał, bo no nie wiem, no. Sam jestem głupi, no bo teraz to non stop prawie chodzi, nie? A tak to co pogrzał, wyłączył się, spadło i znowu. Dobra, idę, bierę kamerę na głowę, pokażę wam jak kawałek, jak to yy, się tam na, nakładam. No tu na razie zostało jedna płyta. No i tu nawet nie ma żadnej opaski zrobionej z tego. Wiecie z czego? Czy fizelina, czy, czy siatka nie jest. No bo tutaj pokryje pewnie ta ościeżnica. No po prostu ta opaska. No muszę szukać takiej drzwi, żeby to, żeby to dopasować do tego, co jest. Nie? Wilgoci z wilgocią, no trochę, trochę jest tej. Chociaż no, no mówię, są okna cały czas otwarte. No i no rano przyszedłem, no to tak w oknie trochę było. Ja wiem, że tam któraś zaraz ktoś powie, że osuszacz. W oknach na pewno tutaj za rzadkim robiłem. Mogłem gęściejszym robić spokojnie. No, nie okleję, po chuj. Jeszcze one mają taką strukturę, ale myślę, że to... No i tak trzeba to w końcu umyć i tak. Może... To, to ten pył, to moim zdaniem to jest nic. Najgorszy to by był unigrunt. O, to, to tak.
Tu glifówka mi została po tym, po obrobieniu okien. Nie, może ktoś czymś innym obrabia okna. Jakiś farfocel. To już tu kładę glifówką. Kładę glifówką, później mam tu taką, nie wiem, czterdziestkę czy coś, bo taka była. Było pod ręką, to wziąłem i... I to trochę wyrównuję i... Może to tutaj te skosy. Majster wysalował. Wyszalował schody, to miał pół metra betonu na spoczniku. Nie wiedział, jak się za to zabrać. Taki był majster. Jak to kurwa wisi, to i tak jestem podziw. Także nie no, drutów było aż za dużo. Oj, żeby to kurwa było uwiecznione. Żeby to było uwiecznione. Ale nie jest. Wtedy na polskim YouTubie królował sam M B. No to był osiemnasty rok chyba, tak. Człowiek kurwa patrzy i głupot słucha, kurwa co pierdoli. Później sam doszedł do wniosku, kurwa, bierz kamerę, kupuj, nagrywaj. I tak to się zaczęło. Ja to żałuję, że tych nagrań są. Wtedy tę kamerkę zaczynałem. <laughs> Co, co ekipa była tamta stara. No ale to były jaja do tej kamery. A to coś usuwałem, ale to niepotrzebnie to było. Piękne tam. Tam było bardzo naturalnie, za bardzo nieraz. Teraz nie jest na to. No jest, tylko że człowiek tak trochę się czai, kurwa, żeby za dużo nie powiedzieć, bo to chuj wie, kto tego słucha. Kurwa, to się nagrywa w ogóle? Tak. Bardzo dobry patent tak z telefonem, nie trzeba tam żadnych wi- z Wi-Fi się łączyć, bo to, bo to czas zajmuje. A tak to widzisz w wyświetlaczu. Czy, czy kontrolka mryga, czy nie. Moment i... Tylko jeszcze trzeba pamiętać, czy jest, można tak zrobić, że włączysz kamerę do góry nogami, wtedy jest problem. No w programie obróci to, ale to już, już jest wszystko z drugiej strony i mam nadzieję, że coś widzicie. Też tu za dużo tego światła nie ma, ale może jak jest mniej, to, to może tego cienia nie będzie.
Kaziu czterdzieści cztery jeszcze nie może doczekać, kiedy będzie u siebie wałkiem machał. O panie. Kamilowi się wczoraj bardzo dobrze spało podobno. Cały dzień sobie nim pomachał. Że to nie jest niby wykończeniówka, ale też roboty potrzebuje, aczkolwiek na pewno mniej fizycznej jak w takiej surowej budowlance. A jak pojedynczego widzę, to go zaraz wybieram. No ktoś napisze, że za dużo razy. Ale no chcę te dziurki wszystkie, bo później... A fakt, że tu jeszcze raz będzie, ale co, co, co mogę, to i podskrobać, żeby można podskrobać. No już się kurwa coś wyciągło. Kurwa, nie, nie ten sprzęt, kurwa, za dużo w tym wiaderku jest. Czekaj, to prawą. To ono się z tym pierdolę, no ale no. Ech, tu też tyle miejsca jest, to kurwa kot napłakał. Ale naprawdę polecam, kto, kto zaczyna walkę z tym amatorsko, to nawet na swój dom. Te, ja nie mówię, że tego pra Fate Lis Par Parfight, o, czy coś takiego. Nie mówię, że to, bo to kurwa prawie komplet tysiąc złotych kosztował, ale jest całkowicie inny jakiś ten tam stal jest dużo miękciejsze. Kamil, narożniki. No tam jest to wiadro tam w tej spiżarni, nie? Ale ja nie wiem, czy tam się zmieści.
Do łazienki?
Tak, na razie tak. Dobra, jeszcze spróbuję tu tym samym. No ale to już, już jest wyższa temperatura i czuję, że nawet ta podłogówka w końcu jest ciepło, bo tak to, to, to musi chodzić, coś czuję. No ale chcę usłyszeć opinię tego biegłego hydraulika. Co on tu wymyśli. Kurwa, jeszcze tam narożnik są. Coś dzisiaj się tutaj trochę do jutra odeschnie. Mówię, naprawdę źle to nie schnie. Nie ma jakiejś walki z tą wilgocią. Mówię, zostawię nadmiar, najwyżej zeskrobie. To nie beton, że trzeba pewnie kuć.
Łbem podotykałem tą kamerą. Dobra. Bywamy. Pomieszczenia ogarnięte. Jeszcze jedną rzecz chcę wam pokazać, bo yy, tak mnie natchło, tu trochę Tomek mi podpowiada, że jak moim zdaniem to jest nieodpowietrzone jeszcze to w ogóle. Bo zobaczcie, już całe wiadro wody jest. Tu jest cały wąż wody, także powietrza nie ma. No i on teraz zmniejszyłem mu na dwadzieścia trzy, a on cały czas grzeje, nie? No ale jak puszczę tu, wezmę tu z tego, jest podłączony no szczelnie ten wężyk, nie? Tylko nie wiem, czy będzie w tym wiadrze widać, tylko że nie, powietrze nie złapało. No to najlepiej to widać, że to powietrze puszczam trochę. O. Może za słabo puściłem. O i znowu. Nie wiem, czy to widać. Trochę muszę mocniej odchylić. Tylko za dużo nie mogę spuszczać tej wody, bo zaraz ciśnienie mi tam spaduje, nie? Bo to jest obieg zamknięty. No i tu mu do... No jest w połowie, no nie widzicie tego. Może nie widzicie. Jest w połowie i do, do, dolewam, tylko nie wiem jak dolewam, chyba nie idzie to ta woda z wodociągu razem z tym. Yy, razem z powietrzem, nie? Może tam chociaż jeszcze, może to też się nie odpowietrzyło i na pewno tu jeszcze bufor też jest zapowietrzony. I to też będzie, bo to nie włączane, a kiedyś tam coś się bawiłem, włączyłem, to też tu szumiała ta woda. No ale no, no chodzi teraz i ładnie chodzi wysoko. Musiała obrócić ta pompka albo już nie kombinować jutro. O, ból. Tylko że mi się wydaje, że to, to idzie, idzie ta woda prosto z wodociągu dopuszczona, bo ona szumi, nie? Dobra, zobaczymy. Na dzisiaj koniec zabawy. Zobaczymy jutro, ja przyjdę i znowu tu wezmę, puszczę i zobaczę. A na dzisiaj to tyle. Mamy kolejny dzień. Praktycznie dobił do dwudziestu trzech, jak jest ustawiony, na dworze jest minus pięć. No i sprawdzimy, czy jeszcze to powietrze leci. Tu na... puściłem trochę więcej tej wody, żeby... To jeszcze mogę dopuścić. Żeby było z czego spuścić, zobaczymy, czy jeszcze idzie to powietrze, bo to będzie długotrwały proces, tylko też mnie zastanawia to, dlaczego tymi odpowietrznikami się nie odpowietrza. Trochę na początku pójdzie tego powietrza, bo w wężu.
Ciepła woda idzie. No nie idzie teraz, wczoraj to więcej bąblowało. Dobra, no na razie jest nieźle. Dobra, my się bierzemy, tam już chłopacy zaczęli trzeć. O, nawet słychać, ale też będzie w następnym odcinku. Co to ma? Nawet by mogło to... A na razie niech to tak będzie. No to i tak będę jeszcze pewnie nie raz będę sprawdzał to. No nie jest źle. Także do usłyszenia w następnym odcinku.